Czy ja dostałem zadanie, że mam się przebrać w sukienkę damską i mam z nią ganiać przez godzinę po domu.
Wybrał sobie białą sukienkę Oliwii.
Przymierzyłem tę sukienkę, pasowała idealnie, była taka slim fit. I poszedłem na basen, zobaczyłem, że Kasjo pływa, to mówię, przyłączę się do niego, to popływamy razem. Zacząłem machać jak szalona syrena.
Ej, rozjebałeś mi sukienkę? To była nielimitowana kolekcja.
Jez w sukience wyglądał jak mokra, uciekająca panna młoda.
I ta sukienka się porwała.
To jest kara. On musi chodzić w Ej, to mogłam ci dać kurwa inną, ej, wiedziałeś, że się z nią nie wejdziesz, to mi rozjebałeś całą sukienkę, stary.
No i wtedy był przypał.
Warsaw Shore nowy sezon. Premiera w niedzielę o 23:00 w MTV.